Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Online. W tym odcinku konfiskata, a to umiesz? Dla Simona. No jak widać będę grać chyba sam, bo nikt nie chce grać. Także zaczniemy sobie akcję w pojedynkę. Zobaczymy, co mamy tutaj zrobić. Polecimy sobie opresorkiem. Odszukaj Cargoboba. Jest zaznaczony gdzieś na mapie? No tak nie bardzo. Ciekawe, jak mi go może załatwić. Odszukaj Cargoboba. Dobra, musimy znaleźć Cargoboba. Tylko jedyne miejsce, gdzie go można znaleźć, albo właściwie dwa. To może na lotnisku najpierw spróbujemy. Polecimy sobie tam szybko. Okej, Simeon mi go załatwił, jednak nie muszę nigdzie szukać. Tylko pytanie, gdzie on jest. Lecimy sobie do Cargoboba, który jest gdzieś... No tutaj, niedaleko w sumie. No i już jesteśmy prawie na miejscu. Cargobob znajduje się na terenie planu filmowego. Wow. Nie myślałem, że tu będzie takie... Wow. Aha. Nie spodziewałem się tego w ogóle. Ale spokojnie. Wejdziemy tam jeszcze raz. Albo raczej pierwszy raz. Trzeba zgarnąć Cargo, Cargoboba, który jest niezbędny do tej misji. Dobra. Bierzemy Cargoboba i lecimy. Pytanie gdzie? Ukradnij wskazany pojazd. No dobra. No to może po kolei. Najpierw A, B, C, D i tak dalej. Chyba że to jest jeden i ten sam pojazd. Gdzieś tutaj go mamy. Pewnie jest z tej strony. Nie no, gdzie on jest? Czy ja czegoś nie widzę? Aha. Dobra. Najpierw trzeba nim wyjechać. Nie ma problemu. Najpierw nim wyjedziemy, a później go sobie zabierzemy po prostu. Uda się? Jest, jest, mamy. Lecimy na parking. Czyli musimy zebrać wszystkie cztery samochody, chyba że jest ich więcej. To może chwilę zająć.
Czekamy, aż znikną dwie gwiazdki. Ok. No i teraz możemy lądować tutaj po prostu, na parkingu. Dobra. Jeszcze pozostało trzy. Lecimy po kolejne. No to może po kolei zrobimy A, B, C, D. Teraz zabierzemy sobie B. Pojazd B jest gdzieś tutaj. Prawdopodobnie znowu w garażu. Więc najpierw sobie nim wyjedziemy, a później podczepimy pod hak. A nawet nie trzeba. Ale lepiej wyjechać, żeby mieć lepszy dostęp. Chociaż jak widać niepotrzeb-, niepotrzebny jest Cargobob. No i chyba go nie będę brać. Wolę się przejechać samochodem. Całkiem dobrze się jeździ tym samochodem. To jest S C jeden. Ubermacht S C jeden. Dobra, drugi pojazd dostarczony. A właściwie to jeden. A dobra, teraz dostarczony. Potrzebujemy pojazdu. Zostanie mi on dostarczony? Tak, został tutaj. Dobra, lecimy teraz po C. Już jesteśmy przy kolejnym samochodzie. Aha. Te, tym sobie tak nie wyjedziemy po prostu. Potrzebny jest cargo, Cargobob. Dobra, to polecimy sobie po tego cargo, Cargoboba. Jednak w niektórych przypadkach jest potrzebny. Dobra, teraz go wystarczy podczepić.
Udało się. Lecimy sobie na parking. I pozostanie nam ostatni do zgarnięcia. No i jesteśmy na miejscu. Wystarczy tylko odczepić pojazd i lecimy po ostatni. Ostatni samochód jest tutaj w okolicach jeziora. Czy będziemy mogli nim normalnie wyjechać? I tak trzeba będzie, bo raczej się tam nie zmieszczę tym helikopterem. Dlatego wysiadamy i idziemy sobie tutaj. No, może być problem. Ale mimo to spróbujemy nim wyjechać. I chyba wiem już jak. Ale nie tędy. Tędy też nie wyjedziemy. No to spróbujmy tędy. No i tędy się uda. Także helikopter w tym wypadku nie jest potrzebny. No i jedziemy sobie w kierunku parkingu. Także konfiskata prawdopodobnie się uda. Chyba że będą jakieś przeszkody po drodze. To jest kolejny S C jeden do dostarczenia. Już był taki jeden w tej misji. Tyle że kolor był inny. No i w sumie mamy też niedaleko, więc będziemy tam bardzo szybko. Dojeżdżamy na parking. Wystarczy jeszcze odstawić ten samochód i kolejny. A tutaj wystarczy obok. Dobra. Trochę krzywo parkowanie, ale, ale może być. I ostatni samochód też dostarczony. Także misja zakończona, zaliczona. sześćdziesiąt dziewięć tysięcy gotóweczki. No i prawie piętnaście ka R P. Na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!